Witam, witam ponownie w Sekiro Shadows Die Twice i mówiłem, że tutaj rozpoczniemy od tego bossa w opuszczonym lochu. Nie wiem, jak się do niego dostać jeszcze. Ale spróbujemy, nie? Zobaczymy, co to jest. Nie wiem, czy nie muszę użyć jakiegoś boskiego konfetti albo coś. O kurde. Chyba jest. Magik mi się znalazł. Przerażenie. Przerażenie tam było, co? Dobra, na pewno jakieś przedmioty. Na pewno jakieś przedmioty są potrzebne. Może jak będę miał ten przedmiot, to albo go po prostu użyję. Będzie łatwiej. Dobra, przynajmniej zobaczyłem, jak wygląda ten boss. Tyle wystarczy. Tyle wystarczy. Wiem, że tutaj nie ma co przychodzić. Tylko teraz jak go rozpracować? Możecie mi pisać w komentarzu, ale sprawdźmy nasze rzeczy w ekwipunku. Więc tak, boskie konfetti, przepędzania widm. Mam tylko jedno. Później mamy jeszcze środek uspokajający, stosowany przez tych, którzy zajmują się zatrważającymi rzeczami. Okej, spowalnia wskaźnik strachu. Myślę, że to jest w porządku. No i nie wiem, czy na niego boskie konfetti, czy nie. Bo wiem, że na tego bezgłowego na pewno pójdzie. Więc na razie chyba nie trzeba. I tutaj jeszcze jest ciekawostka. Zamek w Ashinie. Dobra, wejdziemy tu. Dowiedziałem się też, gdzie jest boss w tej świątyni Senpou. Możemy do niego pójść, ale jeszcze myślę, że zamek najpierw. Też jest 7 włóczni jeszcze do pokonania. A tutaj wam powiem, że Chyba się przejdę. Bo tu też wyczytałem ciekawostkę. Jeśli chodzi o ten teren. Nie wiem, gdzie to jest. Tu jest Genichiro, nie? O, tu w ogóle jak wejdę, będzie jakaś scena. Podobno tam gdzieś na dole jest handlarz. Podobno tam gdzieś na dole jest jakiś handlarz, taki w fajnej czapce takiej okrągłej, jak Chińczyki. Tylko nie wiem, gdzie to jest dokładnie. Nie wiem, czy to nie później. Jeszcze się rozejrzę. Coś macie. O, droga do bossa. Granulka. Złom. Ej, fajnie. Aha, czyli ja przyszedłem tutaj do bossa. Tego mojego ulubionego. Czemu on jest taki mocny? Ja nie rozumiem tego bossa. Tego bossa ja nie rozumiem. Ale będę musiał go pokonać. To może nawet dzisiaj, co? Pójdziemy na Genichiro teraz. Pójdziemy na Genichiro teraz. Dobra. Może pójdziemy teraz na parowanie, co? Wszystko albo nic. Dobra, okej.
Dobra, naparowanie. Easy. Naparowanie. Ale był masakryczny. Koralik modlitewny. Dobra. Był masakryczny, wam powiem. Tak. Tutaj możemy iść. Nie. I to już wszystko gotowe, nie? Czyli można iść do Genichiro nawet stąd. Spoko. Ale to już widzieliśmy.
おじい様のご様子はどうだ。
一心様は。
To już widzieliśmy.
参る。忍びよ、再びまみえよう。
Tak. Ja sobie poćwiczę na tym, nie?
これも足な。
Okej, śmierć. Teraz idziemy na 7 butelkach od razu na tego. To dzisiaj taki odcinek z bossami będzie. Odcinek z bossami. Trzeba tutaj wszystkich załatwić. Ile mamy koralików? Jeszcze muszę sprawdzić. 2 na 4. Spoko. To wiecie, no do Genichiro można iść. Nie wiem, czy ten ninja nie jest czasem opcjonalny.
参る。忍びよ、再びまみえよう。
To jest morda. Serio już zginąłem?
竜陰の力か。ならば幾度でも殺すまで。
Fajnie, jakby mi się udało pierwszą fazę zrobić.
Noż ty w mordę. Kurde, nadal nie mam uzdrowienia?
まだだ。巫女の忍び。
Zobaczymy, co on robi. Uuu! To było mocne. To też. A nie zdążę, jak jest leczenie, to nie zdążę się ogarnąć.
お前も足。
Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. To dzisiaj taki odcinek z Genichiro będzie. Ewentualnie jeszcze pójdziemy na włócznie, ale zobaczymy. Tu już mam bardzo duży ten mur, nie? 10%, ale spoko. Po jakimś mocnym bossie możemy sobie później uzdrowić.
参る。忍びよ。再びまみえよう。
O Boże, ale mi walnął. Tego się nie spodziewałem. Oj, oj, tego się nie spodziewałem.
竜陰の力か。ならば幾度でも殺すまで。
Te petardy są też fajne na uleczenie się. O kurde, ale zszarżowałem. A! What? What, what, what? Dobra, jeszcze jeden. Do zrobienia. Przynajmniej ta pierwsza faza, nie? Ale fajnie się walczy z nim. Tak w miarę fair. W miarę jak na Sekiro. Całkiem, całkiem. Ten mur niech tam zejdzie. Myślę, że do zera jak będzie już blisko, no to coś będę radził, ale na razie nic nie tracę przecież. Nie ma co się denerwować. Ewentualnie tutaj jakiegoś handlarza właśnie znaleźć.
死よ。再びまみえよう。
Bo on miał podobno jakąś broń. Dobra. No fajny ten cios.
Oh no! On ma dwa takie ciosy kończące, nie? No i teraz bardzo słabo mi idzie. Bardzo słabo. Kurde. Ale dobra, jakbym teraz go zabił jeszcze.
竜陰の力か。ならば幾たりとも殺すまで。
Dobra. Mamy kolejną fazę.
巫女の忍び。
Kurde, niepotrzebnie. Ała. Okej. Ziomek jest do zrobienia. No i co teraz? Pff, to chyba nie koniec.
見事だ、巫女の忍びよ。
No może?
惜しいな。主を変えるつもりはないか。ざれ言を。ざれ言だと。
What the hell? A, zbroję ściąga, co?
この ア シナを守るためならば、どのような異端の力であれ、従えてみせる。
O tym była mowa. O Boże. I są pioruny.
巴の雷、見せてやろう。
Aha. Aha. Ale obym nie stracił tamtej fazy. On pewnie stracę. Freaking hell. Dobra, mam wskrzeszenie jeszcze.
必ず取り戻す。まだ立つか。何がそこまで貴様を支える。
Jedziesz z nim.
Nie! Tak był blisko, ale miał posturę zjechaną.
必ずアシナを守れ。
What? Dobra. Jeszcze tu przyjdę sprawdzić, czy się przemienił. Oj, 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 ale rzeź. Pomoc losu. Okay. 1 na 10. Ej, oby już tak było. Ale chyba nie jest. A. Kurde, 3 fazy ma ziomek. Masakra.
忍びよ、再びまみえよう。
Nie, nie. To już nawet odpuszczam. Chociaż...
竜陰の力か。
Dobra, trening.
ならば幾度でも殺すまで。
Zrobimy mały trening. W sumie gdybym wiedział, nie? Gdybym wiedział, że będzie trzecia faza, to wiadomo, że inaczej bym to rozplanował, ale no... Ciężko było. 3 razy Genichiro. O Boże. O Boże, dobra. Nie będę przedłużał tego odcinka, bo on jest naprawdę ciekawy. Może go jeszcze wrzucę wam w niedzielę. Ewentualnie widzicie to w poniedziałek. Tego mamy do pokonania. Teraz już zostało tylko 7 włóczni. No i takich bardzo mocnych jeszcze mamy bossów, ale myślę, że teraz się skupimy na Genichiro. Bo jest do zrobienia, nie? Łapa na zachętę i subik, kto jeszcze nie obserwuje na YouTubie, wrzućcie dzwonek i dajcie znać, jak wam tam idzie, jeśli gracie sami. Do następnego, hej hej!